Hejka, tu Thrashing Mad. Jak zapewne domyśliliście się po przeczytaniu tytułu tego filmu, zdecydowałem się zakończyć serię Zagrajmy w RimWorld. A to dlatego, że wydaje mi się, że formuła tej gry, która jak pamiętacie jest we wczesnej fazie pre-alfa, już się chyba wyczerpała. No bo cóż, opracowałem już wszystkie dostępne w grze technologie, zbudowałem wszystkie dostępne budynki i doświadczyliśmy już chyba wszystkich losowych eventów, jakie na tym etapie znajdują się w grze. No i teoretycznie mógłbym ciągnąć tą serię w nieskończoność, no i mielibyśmy ciągle cykl następujących kolejnych ataków bandytów, późniejszej odbudowy, wzięciu kilku jeńców, odparcia ponownego ataku, no i tak w kółko. No jednak nie byłoby to zbyt ciekawe. Ale pomimo tego myślę, że ta krótka seria była całkiem ciekawa i jak na wczesną fazę pre-alfa, RimWorld jest na pewno bardzo obiecującym tytułem, któremu będę się przyglądał i bardzo możliwe, że w przyszłości jeszcze do niego powrócę. No na pewno przydałoby się w grze więcej technologii, czy też zasobów albo budynków. Fajnie by było, gdyby cechy charakteru postaci, które w tej chwili nie mają żadnego wpływu na rozgrywkę, miały właśnie taki wpływ. No na pewno w ten sposób mielibyśmy bardzo ciekawe sytuacje i dużo ciekawszą, rozwijającą się w trakcie gry historię. No przydałoby się też więcej wydarzeń losowych. Nie wiem, na przykład jakieś epidemie, trzęsienia ziemi, czy też, nie wiem, wizyty obcych. No możliwości jest naprawdę sporo. No tak więc dzięki wam za oglądanie. Mam nadzieję, że seria się podobała. Nie wybrałem jeszcze żadnej gry, którą będę nagrywał zamiast RimWorld. Cały czas się nad tym zastanawiam. Ale póki co zapraszam na mega kampanię, a także zagrajmy w Kerbal Space Program. Ok, to tyle ode mnie, dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne filmy.